Witam, proszę Państwa, w powrocie do Minecrafta na modach. Co się tu stało? Otóż ten oto dziad, on pochodzi z Ice and Fire, czyli jedynego tak naprawdę dużego moda, którego dodałem do paczki, który zamieni nasze życie prawdopodobnie w piekło, ale nie uprzedzajmy faktów. E, tak, e, po ostatnim filmie z rodziny Monet wracamy do starego kontentu. Rodzina Monet była taką bardziej odskocznią. Czy będzie więcej e, filmów typu czytanie dziwnych rzeczy na Wattpadzie, A O trzy i takich rzeczach? Być może. Nie powiem, że nie. Czy będzie coś innego niż granie w gry? Prawdopodobnie tak. Ale y, w jakiej formie, to się przekonacie. Więc ja y, zajmę się zbieraniem teraz drewna, czyli to, co się robi w tej, w tej grze, <laughs> nieważne co. Kurde, no ten dziad. Te latające skurczybyki, będę je tak nazywał, to są takie jakby latające węże, coś w tym stylu. Nie mam pojęcia, z jakiej to jest mitologii, czy z jakiego, czy z jakiego serialu fantasy, yy, ale one są spokojne, to nie są najgorsze dziady, to są smoki, robale, gorgony, hydry, cyklopy, takie dziadostwa, będziemy się z tym męczyć. Najgorsze będą smoki, które mają po trzysta serduszek, jak je dobrze rozwiniesz. Świetnie. No dobrze. Ja wracam do kopania drewna. Co mamy? Bardzo spoko start. Czy dżungla to nie jest spoko start? Tutaj mogą się pojawić naprawdę teraz na modach okrutne... O, dziadostwa. Ale mamy też widać jedno z najmocniejszych źródeł jedzenia w całej grze, czyli melony. To jest srebro. Potrzebujemy... Okej, dobra, potrzebujemy koblowego kamienia. Tutaj już widzieliście w innym odcinku, nawet nie będziemy tego sprawdzać. Czemu resetowałem świat? Ja wam powiem, czemu zresetowałem świat. Przyznałem się, zrąbałem. W, e, kopałem tam jaskini, w jaskini e, po żelazo i stal, czyli to, co zwykle robiliśmy. I wpadłem i po prostu spanikowałem, bo zobaczyłem takie dziadostwo, takiego robala, Cave Centipede'a z Alexis Mobs. Chłopie, tak się zesrałem, kiedy to zobaczyłem, że po prostu już nie wszedłem tam przez pięć chyba ostatnie trzy miesiące. Ja wiem, że to brzmi beznadziejnie, ale taka prawda. Taka prawda. O tym to... Dobra, mamy koblowy kill-off. I bierzemy trochę srebra. Bo czemu nie? Nikt nam nie zabronił. No i mamy srebro, proszę państwa. Ty, cave, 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 cave. Czy coś tu ciekawego znajdziemy? Co my tu mamy? O, żelazo! O Boże, nie, nie muszę. Dosyć sporo tu creeperów. I widzicie też cave creeper, szkielety, endermany i, i wiecie, ryzyko nie zawsze jest warte szampana. Chyba, że tam jest, bo chyba, że tam jest szkielet, to wtedy nigdy nie jest. O Boże. Zapo-, no, dobra, o Jezu, to, o to prawie zawału dostałem. O jedno żelazo, naprawdę. Zaraz i tak noc będzie, mając życie. Dobra. Proszę państwa, musimy się kierować na północ. Czy nie, to nie jest północ. To jest południe akurat. Może w kierunku tego statku powietrznego. Może tam coś znajdziemy. Obstawiam, że tam jest e, lód. I masę, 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 no widzę. Prawdopodobnie tam są setki potworów, na które nie jesteśmy gotowi w żadnym stopniu. Więc nie wygląda to tak dobrze.
Ale nie jest tak źle. Już. Już. Już noc. Dobra, nie no. Źle jest, wiecie co? Wiecie co, wiecie co? Nie. Ja się tak łatwo nie dam. Zobaczycie, ponieważ mam taką magiczną moc zwaną cheatami na tym świecie. Ale spokojnie będę... Za każdym razem, kiedy użyję cheatów, nagram to na odcinku i wrzucę. Nie chcę oszukiwać. I zrobię coś takiego. Bo nie mam ochoty męczyć się z potworami. Jakaś starożytna świątynia Majów. Ja bym wszedł do tej starożytnej świątyni Majów, gdybym nie obawiał się o swoje życie. W niej znajdują się jakieś tajemnicze majowskie potwory. Czy to są creeper? O, mróweczki. O Boże, ja może lepiej nie będę podchodził do mrówek. Ale zobacz. Chodź tu. Au, au, nic. Nie, no prawie umarłem przez... Zaraz umrę przez tego zombiaka. Dobra, opuszczamy. No i to mi się podoba, no i to ja rozumiem, stary. No i tak, no i takie granie, no to może być. Ty. Stronghold? Nie, to nie może być Stronghold, to nie jest Stronghold. Musimy wypłynąć z tej rzeki. To jest Dungeon, to jest Dungeon. I tam widzę spawner. Widzicie ten spawner? No to my tam... To jest w ogóle trial spawner chyba, nie, to zwykły spawner. No tak, bo przecież nie gram na jeden dwadzieścia jeden. Nie, nie podchodzimy tam ogólnie. Ladies and gentlemen. Jesteśmy w wiosce. Znalazłem wioskę. Przed chwilą, ale na szczęście tego, na szczęście tego nie nagrałem, wyskoczył mi utopiec przed twarz, przed mordę. I zrobiłem taki krzyk, chłopie, przerażenia. Na szczęście tego nie nagrałem i nie wstawię tego do internetu. Ale musicie mi wierzyć na słowo. Ty! Monkey! Gorilla monkey! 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 Monkey. Może lepiej nie podchodźmy. Monkey, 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 monkey. Dobra, opuszczamy teren. Znowu noc się robi, ale teraz nie będziemy cheatować. Nie no, spawner! Tutaj! No nie! Nie, no chłopie, sobie żartujesz chyba. W środku wioski spawner! Nie, no ludzie, co to... No tak się kończy, jak ma się dwieście... Ma się sto modów zainstalowanych. Nie? No właśnie. Dzień dobry. Rekwiruję. Dzień dobry. Rekwiruję państwa rzeczy. Scaffolding? Czy mi się przy... Scaffolding mi się przyda. Jedzenie. O Boże, jedzenie, jedzenie. Jakieś normalne dla normalnych ludzi. I czy ch- będziemy kapitalistycznie wyniszczać domy tych wieśniaków? Może i tu z potworów. To jest środek wioski, ludzie święci.
Jest jeszcze jakiś Walker, widzicie w tym małym tutaj biomie, nie? Vexing Veld Walker. Ja się boję, ja się w ogóle boję tam iść. Jezu, tak się zawsze kończy granie na modach. Fajnie, fajnie. Ale przychodzi co do czego i jestem, chłopie, klepany przez jakieś szkie-, przez jakieś spawnery pająków w środku wioski. Kto im w ogóle... Dlaczego tam w ogóle golema nie ma? No, w skrócie mam tyle hejbali. No ja, ja wiecie co, ja się, ja nie chcę trochę golema zabijać. Ja bym mógł zabić golema. Bez problemu. Każdy umie zabić golema, jak ma się przynajmniej dziesięć lat. Golem umrze w sekundę, ale... To są nie dość, że są guard villagerzy, ja nie chcę wiedzieć, jak guard villagers zareagują, jak zaatakuje golema. Zwłaszcza, że oni mają kuszę, nie? Jak oni mnie zrzucą, to mnie golem w dwa hity zabije. Chyba pójdziemy, bo tam jest małpa kapucynka. To pójdziemy w kierunku małpy kapucynki. Co? Pójdziemy tam i do jakąś chatę prowizoryczną postawimy, póki co skończę odcinek. Bo to będzie szybszy update i szybciej zacznę serię, nie będę robić wielkiego odcinka, żebym miał, wiecie, mniej montażu, mniej roboty. To są jakieś małpiszony, jest jakiś well. No i co? Zajmiemy się tym samym, co miałem się zająć ostatnio. Czyli Netherem, czyli nadal był Ruin Portal, Netherem, programem kosmicznym, czyli dostaniem się... To jest tylko wąż, to jest tylko wąż, to jest tylko wąż. Czyli dostaniem się na księżyc. Dostaniem się oczywiście też do Endu, zabiciem smoka. Zabiciem smoka, trudny, czyli tych gorszych smoków z Ice and Fire. No i dostaniem się do innych wymiarów. Eteru, Twilight Forest. No i do innych takich rzeczy. No właśnie, noc się zbliża. Idziemy spać, proszę państwa. I tak wstaliśmy. Widzicie mój cudowny achievek. Tam jest jakiś las grzybów. Ja bym się skierował w... Jak to się nazywa? Fungal Jungle, czyli dżungla grzyb. O, tu widzimy latające węże. Tam jest dżungla grzybowa. Tu widzimy, że jest dużo piranii. Który... I prawdopodobnie dużo topców. Tu jest w ogóle biom wulkaniczny. To są chyba graveyardy z Ice and Fire. Mamy ogólnie dużo do zwiedzania, a dużo zwiedzanie równa się często szybka śmierć. No więc, e, <laughs> widzicie, start był znacznie gorszy niż w poprzedniej serii, ale mam nadzieję, że ta seria potrwa dłużej. Ponieważ na poprzedniej serii wpadłem do jaskini i nie wszedłem tam przez trzy miesiące, ponieważ bałem się, że zje mnie olbrzymia stonoga. No więc, e, dziękuję e, za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Oczekujcie kolejnych odcinków. Szcze-, zo-, nieważne jakie to będą odcinki. Czy to będzie jakieś, y, odklejki, czy to czytanie jakichś odklejonych rzeczy, czy więcej gier. Jakiejkolwiek gier. Bo, bo gier to ja mo-, gier mogę nagrywać. Bo król niczego się z wami żegna.